Siema! Słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku z Magic Woodcutter Simulator, czyli naszym symulatorze magicznego drwala. Słuchajcie, dzisiaj postaram się przejść jeszcze kolejną mapę, bo już kurde, już naprawdę cztery mapki, czy tam pięć zostało do tego, żeby zrobić rebirfa, którego zrobiło tylko dziesięć osób na świecie, więc bardzo, bardzo mało i lecimy po to, żeby być mega koksiarami. Na samym starcie zostawcie łapkę, komentarz oraz suba, fajnie by było, jakbyście zostawili. Nowy kanalik, Puzonik Plus, fajnie, że jesteście, cieszę się niesamowicie. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się tym, że, uwaga, robimy bardzo ważną rzecz na start, kupujemy razy dwa power, bo daje nam to mega, mega dużo i razy dwa sela kupujemy i chyba już będziemy mogli kupić, jak kupimy razy dwa sela. W ogóle te dźwięki są niesamowite tutaj, są niesamowite te dźwięki. Dobra, kupujemy jeszcze razy dwa sell value, to nam się bardzo, bardzo przyda. Ptum! Dziękuję pięknie, halo, dziękuję, dziękuję, kupione. Okej, mamy raz dwa sela i mamy raz dwa power, więc sprzedajemy drewno i kupujemy, uwaga, nowego aksa, bo nas stać. Mamy dwieście quadrillionów damage'a, czyli łącznie osiemset, mamy jeszcze Game Pass i mamy jeszcze buścika, więc zobaczmy, jak teraz leci. O, ja nie mogę. <laughs> Dobra, chyba będzie łatwo to zebrać wszystko. Um, zobaczmy tutaj, jak tutaj leci. Ujujuj, tutaj leci średnio, zobaczcie, jak tutaj średnio leci. Tutaj musimy bardzo długo klepać, ale dobra, z tego, z tego weźmiemy bardzo, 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 bardzo y, dużo y, rzeczy. Myślę, że dwieście i to będzie jeden S X wtedy. I wtedy będziemy mogli chyba już polecieć dalej. Rozwalimy sobie to drzewo i pójdziemy na upgrade. Zobaczcie, ile kosztuje nowy topór, a ile mapa. Czy bardziej opłaca się kupić topór, żebyśmy rozwalili na przykład takie drzewa na hita, czy bardziej opłaca się już polecieć na kolejną mapę? Chyba topór, chyba bardziej topór, bo skoro rozwalamy tak długo to jedno drzewko, no to będzie trzeba mega, mega progresik walnąć w toporku. Chociaż nasz toporek już jest dobry i już mamy rangę Brilliant, czy jesteśmy mega koksiami w tym momencie, ale chciałbym być większym koksiarem. Zobaczmy upgrade, jak to wygląda, ile potrzebujemy? trzy przecinek siedem S X, to nie jest dużo. A ile potrzebujemy? sto dwadzieścia, nie no to kurde, to oczywiste, że musimy pierw tutaj zdobyć różne rzeczy. Halo, ja wolę tutaj, o to będziemy rozwalać, o tak. To będziemy rozwalać, bo teraz szybko schodzi i razy dwa mamy boosta od razu. I to jest, to jest lepsiejsze, słuchajcie. Skoro nawalamy to na dwa hity i możemy z takiej odległości trzepać, no tak, bo jest ten bug cały. Okej, nie, no z takiej odległości to na chillku. Zobaczcie, zbierzemy sobie dosłownie trzy przecinek dwa. Mamy razy cztery sela, czyli siedemset potrzebujemy, tak? Coś takiego chyba potrzebujemy, ale może się trafi jakieś legendarne drzewo i nam da mega buścika, słuchajcie. O, właśnie, na przykład rzadkie się teraz trafiło. Myk i mamy zrobione. I tutaj też rzadkie, no i o to chodzi. Może zaraz jakiś epic się pojawi albo legendarka. To by było mega spoko, bośmy wtedy taki progresik walnęli. Oj, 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 oj. Dobra, bo się źle skierowałem.
No halo, czemu to nie chce czasami bić tak szybko? Ja mam bardzo... O właśnie, z takiej odległości to ja lubię. Wtedy to można bić. Halo. O, jakie to jest czasami zbugowane, to ja po prostu nie wiem, co mam począć, jeżeli tak się buguje. Halo? O, razy dwa, rare blue. No i o to chodzi. Jak jest rzadkie, jak jest dobre, to jest fajnie. Jak jest zwykłe, to jest do dupci. A tak to jest super. Dobra, zbierzemy z trzysta, myślę? trzysta Q I tego całego, Q I, Q I. I wtedy będzie chyba o wiele, wiele łatwiej. Halo, dzień dobry, jeszcze tutaj poproszę. Myk, myk, dobrze. Nie no, słuchajcie, no naprawdę, już teraz to musi być mega progresja. Mamy razy cztery sela. Wszystko mamy z boosto. O, razy dwa snowdrop, dobra, teraz to będzie progres totalny. Lecimy, będziemy mieli dwieście y, Q I i z tego dwieście Q I robimy sobie a, tego. Robimy sobie z dwieście Q I już w tym momencie a, chyba topór, czy jeszcze nie? No chyba jeszcze jednak nie. Chyba jeszcze jednak nie. Nie, nie, czekajcie, ile tam było? trzy przecinek dwa S I, S X. To nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, czy to już będzie, czy nie. Kurde, no drogie to jest, drogie jak cholera, żeby to zdobyć. Coraz ciężej się gra w tą grę, słuchajcie, coraz ciężej jest, żeby cokolwiek zdobyć. Ale próbujemy, no, no co mamy zrobić? Musimy próbować, musimy tryhardować, wszystko mamy zdobyte, więc tylko tryhard nas uratuje, że tak powiem. Tylko tryhard nas uratuje, tylko tryhard pozwoli, żebyśmy mega szybko to sprogresowali. Myk, myk, czy to jest... Dobra, jest zwykłe. Zobaczmy sobie, czy jakieś jest niezwykłe. Okej, czemu ja mam tutaj tak mało? Okej, chyba coś tam sobie tłukłem pomiędzy, bo właśnie tak widzę, że mam mega, mega mało to drzewko, więc bardzo chętnie bym je wziął do końca, bo ono nam da boosta z ten, patrzcie. Myk i mamy trzysta już. Okej, nie no, jak mamy trzysta, to już jest gitara totalna. Okej, tutaj nie ma, tutaj jest, nie, no nie ma, tutaj może jest, nie, no nie ma, tutaj, nie, no nie ma. Kurde, przydałoby się jakieś ulepszone drzewko. Ja bym się cieszył bardzo, jakbym miał ulepszone drzewko. A tak to się nie cieszę, no. Dawaj ulepszone jakieś. No kurde! No czemu nie chcę... Aaaa! Dobra, myk. Dobra. Dobra, wracamy na sela. jeden przecinek dwa S X. Dobra, trzy przecinek siedem potrzebujemy. Ja nie mogę, dobra, to będzie mega ciężkie, żeby to wbić. Chciałem dzisiaj ten nowy toporek wbić. Zobaczymy, czy damy radę. Na razie porozwalajmy to, bo to jest taki mega szybki progres to jest i nie trzeba cały czas stać w miejscu i rozwalać. Nie, no będzie ciężko. Dobra, jest rzadkie, jest rzadkie, dobra, uff. Nie, musimy więcej tych rzadkich. Jedno legendarne nam daje mega, mega boosta i byśmy to szybko bardzo zdobyli. Dobra, no, takie drzewko też musimy rozwalać, bo dzięki nim mamy mega progresję, naprawdę. To jest mega mocne, ja lubię strasznie ten tryb, naprawdę, chcę wbić tą topkę, chociaż jednego rebirtha zdobyć, żeby być w top dziesięć świata, słuchajcie, top dziesięć świata zdobyte będzie, więc mega bym się cieszył wtedy, naprawdę, mega bym się cieszył. I to było mega kozackie, jakbyśmy to wbili.
Bo wtedy byśmy byli w topce i by ludzie widzieli Isiego, a nie jakiegoś tam ziomka, który tryhardował. Ja też mogę tryhardować. I tryharduję, jak widzicie. Rozwalane jest drzewo, rozwalane. Yy, te drzewa są bardziej opłacalne niby, bo to jest razy dwa boost i o wiele dłużej jakby zachowujemy. No kurde, ciężko zdecydować, co jest najbardziej opłacalne, ale no kurde, jakby razy dwa to drzewo się pojawiło, to było tak super. Ono jest tak mocne wtedy, no zobaczcie. Wait, może się pojawiło? Kurde, zwykłe, no musimy rozwalać te zwykłe, żeby się pojawiły lepsze. Dobra, rozwalamy, rozwalamy zwykłe, rozwalamy zwykłe. Spoci. E, jeden przecinek trzy S X mamy, czyli z dwustu coś mieliśmy, albo czy nie, mieliśmy trzysta, z trzystu. Z trzystu dostaliśmy jeden przecinek dwa S X, tak, bo to się zgadza. Czyli potrzebujemy, czekajcie, trzysta, sześćset. Potrzebujemy sześćset pięćdziesiąt Q I, żeby mieć nowy toporek. Myślę, że damy radę. Ej, myślę, że damy radę te... Myślę, że damy radę to zdobyć, tak. Myślę, że to jest możliwe, żeby to zdobyć w dosyć szybkim czasie, czyli potrzebujemy trzysta, nie, sześćset pięćdziesiąt Q I. Mamy już jedną szóstą tego zdobyte od buta, więc jest całkiem nieźle. Dobra. Mm. Rozwalmy to drzewko, bo to daje, to daje mega dużo, bo jak rozwalimy całe takie drzewko, no to widzicie, dostajemy od buta trzydzieści dodatkowe. Mam nadzieję, że to się pojawi razy dwa, albo razy pięć. Jakby to się pojawiło razy pięć, to byśmy wygrali życie, naprawdę. To by był taki progres, jakby legendarne drzewko się takie pojawiło. No takie, no wiecie, jest spoci, ale no to nie jest, to nie jest to, to nie jest nieskończoność damage'a. W store mamy coś jeszcze, czego nie mamy? Mamy wszystko, wszystkie Game Passy, boosty kupujemy tylko pełną, po co nam autosell, jak nie mamy fulla i po co nam autofarma, jak chcemy se pograć. E, top up, tutaj mamy, że możemy kupić coiny, to nam się nie przyda, moglibyśmy niby te czterysta osiemdziesiąt Q I kupić, ale po co nam to? Już wolałbym to kupić, żeby sobie sprogresować, ale nie chcę, nie chcę wydawać tak bobuksów na kasy, no bo co to za fan, słuchajcie, co to za fan z gry i tak kupujemy boosty, a tak to będziemy co, po prostu kupować nowe rzeczy zamiast pofarmić. Czekajcie, czy jest raz dwa? Nie ma. Kurde! Czemu nie ma? Może to? Nie, no nie ma, kurde! Dlaczego nie ma razy dwa? To by było takie piękne, jakbyśmy mieli razy dwa. No kurde, to by był taki progres powalony. Aaaa! Mega mi się cieszę, jakby tak było. No ale niestety tak nie ma, więc cały czas po prostu jesteśmy... Jesteśmy dalej troszeczkę smutni, mi się zdaje. No, bo musimy to zdobyć. sześćset pięćdziesiąt Q I musimy mieć w plecaku, w skrzydełkach w sumie, bo to są skrzydełka. I w ogóle boję się cały czas kupić, ale dobra, zrobimy sobie testa w sumie. Czy możemy mieć ładniejsze skrzydła, e, jakby bez tego? E, bez stracenia nieskończoności, bo jeżeli stracę nieskończoność, to chodźmy sobie sprzedać, zróbmy testa. No, zróbmy tego testa, bo jeszcze tego nie robiłem. Uwaga. Ale się boję. Dobra, nie. Okej. Okej, mogę.
Ja nie mogę. Dobra, jeden Q I, siedemdziesiąt siedem Q I. Dobra, i patrzcie na to. Jakie mamy teraz skrzydła! Dobra! To taki progres to ja rozumiem. No i teraz jest ładnie, o wie-, o wiele ładniej jest. No i o to chodzi. A gdzie jest nasze drzewo, które biliśmy tak długo? Halo, halo, halo? Halo, drzewo? Halo? Już my nie skończyliśmy drzewa. Nie, skończyliśmy drzewo do końca? Dobra, dwa przecinek trzy, potrzebujemy jeden przecinek trzy, czyli potrzebujemy dwieście. dwieście Q I, tak? dwieście, nie, trzysta. dwieście, trzysta Q I potrzebujemy. Raczej trzysta, bardziej trzysta bym, bym stawiał, że tutaj potrzebujemy trzysta i wtedy będziemy mieli, ale no zobaczcie, jak teraz wyglądamy, jak totalne koksy. Totalne koksiory wyglądamy, naprawdę, do mapy pasuje bardzo. Nie, no jest całkiem świeżo, całkiem świeżo jest, naprawdę. Zobaczymy, jestem strasznie ciekawy najlepszych rzeczy. Takich top of the top of the top, co ja? Na, najlepsze rzeczy, jakie możesz mieć. Ciekawe, jak one wyglądają. Pewnie są dowalone, skoro oni cały czas mają nowe modele toporów. Zobaczcie, my cały czas mamy nowe topory. Cały czas mamy wszystko nowe, inaczej wyglądające. To jest powalone strasznie. Yy, nie ma, nie ma ulepszonego. No kurde. Czemu to ulepszone nie leci? Jak to jest pech? Dobra, dwa drzewka, dwa drzewka, aż sześć drzewek musimy rozwalić. Kurde, dużo. <laughs> Już będziemy mieli dwa rozwalone zaraz, ale kurde, jakby problem jest taki, i to duży, że bardzo, bardzo długo się tutaj progresuje. Bardzo. Nawet z boostami, nawet z Game Passami, ze wszystkim. Tutaj progres to jest naprawdę ciężki, ale to daje większą satysfakcję dzięki temu. Dzięki temu, że mamy cięższy progres, mamy większą satysfakcję, jak coś zrobimy. Prosta sprawencja po prostu. Prosta sprawencja. Podoba mnie się to, bo jest też tryhard i dlatego tak mało osób ma Rebirtha. No bo mówię, w tym momencie, uwaga, w tym momencie Rebirtha ma dziesięć osób. dziesięć osób zrobiło tylko Rebirtha. Na grające w tym momencie, uwaga, pięćset. A w piku było parę tysięcy osób, więc naprawdę, naprawdę ciężko jest zrobić tego Rebirtha. Ale my go zrobimy i będzie szpan na dzielni, tak zwany szpan na dzielni. Lepiej jakbyśmy dwa Rebirthy zrobili. Właśnie, yy, w ogóle opis tej gry wygląda tak, że jest napisane One of the hardest simulator, czyli jeden z najtrudniejszych symulatorów. No i się zgadzam w stu procentach, jest ciężki, jest ciężki, naprawdę ciężko tutaj progresować, jest, jest o co walczyć, słuchajcie, bo topka naprawdę jest mega ciężka do zdobycia, ale jak ją zdobędziecie, to satysfakcja totalna. Dobra, i zobaczmy, już mamy... Ty, jak my już zaraz to mamy odblokowane, to jednak nie jest takie ciężkie, kurde. Ale no parę godzin trzeba poświęcić, żeby tutaj wbić topkę. Rozwalmy jeszcze to. Okej. <laughs> To też możemy rozwalić, bo to też jest mega proste. Selnijmy. trzy przecinek ile? siedem potrzebujemy, tak?
Okej, to my rozwalamy jeszcze jedno drzewko i mamy. Jeszcze jedno drzewko i mamy nowy toporek. Chyba już będą te drzewa szły na hita. Wtedy, no już wtedy będzie chillera, słuchajcie. Wtedy te sto dwadzieścia coś S X-ów zdobywamy sobie w sekundkę i mamy kolejną mapencją, więc będzie bardzo, bardzo fajnie. Rozwalamy takie dwa drzewka i już mamy. Dwa drzewka i mamy na sto procent. dwa przecinek jeden potrzebujemy trzysta, więc razy czterysta pięćdziesiąt, więc no rozwalamy takie dwa drzewka i mamy już trzy przecinek siedem S X, czyli sekstylionów, czy s, s, nie, S X to jest sekstyliony, S P to jest septyliony. Tak, dobrze. Widzicie, ja też znam się na tych śmiesznych nazwach, więc proszę nie wyzywać. Ale damy radę, damy radę, myślę, sprogresować na, na chillku. No teraz jest aktualnie chillek mode. Teraz totalna chillera, bo tylko dwa nam zostały. I ja coś czuję, że już po tym, po tym upgrade'zie będzie mega łatwo. No i jeszcze razy dwa, no to proszę cię bardzo. Ej, to mogliśmy sobie sprawdzić, bo byśmy rozwalili tylko to i byśmy mieli jedno drzewko i byśmy mieli... Ale dobra, nieważne. Rozwalamy sobie teraz dwa, już na pewno będzie nas stać na kolejną rzecz, więc bardzo, bardzo się cieszę, bo to oznacza, że, że łatwo, że łatwiutko. Więc o to chodzi, o to chodzi, słuchajcie, o to chodzi. I tak sobie to zrobimy łatwiutko. Więc proszę tutaj dać mi już końcóweczkę, please. Dawaj szybciej. Szkoda, że nie można jeszcze szybciej atakować, bo mamy wszystkie Game Passy, słuchajcie, wszystkie. Infinity, Walk Speed, dwa Sell i dwa Power. I jeszcze mamy wszystkie boosty. Ile w ogóle jeszcze boostów mamy? Ile czasu? Oj, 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 długo, długo. Dobra, uwaga! Mamy w tym momencie sell i kupujemy kolejny toporek, który ma sześć przecinek pięć Q I. Pokaż się. Wow! Ale potęga. Dobra, ile kosztuje kolejny? sto dziewięćdziesiąt S X. I to jest dwieście trzydzieści pięć Q I na hita. Ja nie mogę. Dobra, zobaczmy sobie w takim razie to drzewko teraz. <laughs> Co to w ogóle jest? No chillku, panie kolego. Teraz to my sobie możemy farmić ile chcemy. Nie, no teraz to w ogóle pff, nie ma o czym gadać tej w ogóle. Ej, mordo, mordo. Mordeczko. Jak my już mamy tutaj pięćset Q I zaraz. No nie, to teraz to... Teraz to w ogóle nie ma wyzwania, proszę was. Teraz to my sobie po prostu farmimy na chilleczku. sto dwadzieścia, czyli potrzebujemy sześćdziesiąt S X, nie, trzydzieści, trzydzieści S X potrzebujemy do zdobycia. I słuchajcie, sto dwadzieścia na kolejną mapę. A już mamy P jednego, więc na chillku zdobędziemy sobie to. Wyobraź sobie bez Game Passów teraz, gdyby to mieć. To by było minus razy cztery, to byśmy mieli dopiero trzysta Q I, a potrzebujemy sto dwadzieścia, więc ja nie mogę. E, to by było mega ciężkie. W sensie trzysta, z stu dwudziestu S X, a byśmy mieli tylko trzysta Q I, więc naprawdę byłoby mega ciężko cokolwiek tutaj zrobić. Okej, no uderzysz? Uderzysz, dobra, z odległości. Żeby nie musieć lecieć do końca, dobra, git. Git, nawalamy, dobra, nie no. Na chilleczku. To jest totalny chilleczek. Totalny.
To jest, to jest taki progresior, żeby naprawdę mamy teraz taką chillerę w tym wszystkim. No zobaczcie, no totalnie, myk, myk, yellow. No to mi się podoba, nie no teraz, to, teraz aż chce się grać. Aż chce się grać, jak te drzewka, które rozwaliliśmy po minutę. Rozwalamy teraz dwie, na dwa hity, dosłownie dwa hity. Tylko szkoda, że żaden legendarny się nie pojawił. Ale jest rzadki, dobra, jak jest rzadki, to już jest git. Myk, cyk, dziękuję pięknie za kasiorę. Lecimy dalej. <laughs> Nie no, to jest zarąbiste, naprawdę. Raz i dwa. Myk, cyk, pyk. Dobra, zaraz przechodzimy na kolejną mapę. Chociaż nie wiem, czy przejdziemy, ale fajnie było chyba przestać nowy toporek, słuchajcie, nowy topór. Halo. Myk i myk. I zobaczmy sobie, ile dostajemy przez takie farmienie. dziesięć S X-ów zdobytych dosłownie w sekundkę. sto dwadzieścia na kolejną mapę, słuchajcie, ja to sfarmię i w następnym odcinku robimy kolejny upgrade'ik toporów. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka, komentarzyk, subik. No i najważniejsze, siemano!